To jest sala studniówkowa, Rudy Las, ekonomik tutaj się bawi na studniówce. Pan Kamil Wydra, za chwileczkę będzie pan prowadzącym z tego, co kojarzę, tak? Tą część oficjalną.
Tak, zgadza się.
Ale proszę powiedzieć, panie Kamilu, czy to wydarzenie, jakby abstrahując od tego, że będzie pan tą twarzą tej studniówki razem tutaj z panią Heleną, jakie to wydarzenie dla pana w trakcie pana stosunkowo krótkiego życia do tej pory, więc jaki to jest moment dla absolwenta przyszłego ekonomika?
No myślę, że na pewno wyjątkowe, bo taka studniówka zdarza się tylko raz w życiu, więc każdy z nas pewnie odbiera to mocno personalnie i pewnie te emocje też są, różnią się na pewno w zależności od tego każdego, jakim jest po prostu człowiekiem. No ja jestem trochę zestresowany, jak mam być szczery, bo tak jak już pan wspomniał, będę przemawiać teraz na początku, później tańczę poloneza dwa razy, więc to też mnie lekko stresuje, ale mam nadzieję, że ten stres już potem zejdzie i będziemy się po prostu dobrze bawić i...
Zejdzie na pewno, panie Kamilu, bo widziałem, jak pan stawał do zdjęcia, pan tam był bardzo wesoły, bardzo luźny, bardzo pomysłowy, bardzo kreatywny, więc wydaje mi się, że ma pan to w sobie, że nie musi się pan stresować. Zapytam się o te lata nauki w ekonomiku. To już jest finisz ich. Trochę przebiegło od tego momentu, kiedy pan pierwszy raz przekroczył próg tego budynku przy ulicy Gimnazjalnej. Proszę powiedzieć, jak przebiegła ta nauka? Co to dla pana było w życiu? Przeskok ze szkoły podstawowej już do takiej szkoły, gdzie pan na początku pewnie niewiele osób znał.
No, przeskok był dość trudny, bo po 3 tygodniach zmieniłem kierunek i przepisałem się z klasy ekonomistów do klasy logistyków. Myślę, że była to bardzo dobra decyzja, bo logistyka bardzo mi się podoba i planuję dalej się kształcić w tym kierunku na studiach właśnie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
To chyba tyle, co mam do powiedzenia w tym.
Czy już wie pan, co pan chce robić po tym, jak się to wszystko dobrze ułoży? Pan pewnie już jest powoli po egzaminie zawodowym, bo tutaj słyszałem, że właśnie, czyli zawód już jest, ale teraz ta matura.
Tak, już mamy pozdawane wszystko, bo
Czy potrzebna panu jest, bo to później studia?
tak, jest potrzebna, bo planuję się wybrać na studia. Myślę, że tak, no myślę, że będą to właśnie studia o kierunku logistycznym, bo interesuje mnie to po prostu, uważam, że jest to bardzo ciekawe i jest tam dużo, dużo zmiennych, więc nie jest takie monotonna, myślę, ani praca, ani kierunek.
Jakie? Myśli pan już o kimś, o czymś konkretnym? Zgadzam się, zgadzam się. Jeszcze jakby pan sobie przypomniał, może inaczej, który z nauczycieli, którymi pan miał do czynienia, którzy pana uczyli, przygotowywali, dalej przygotowują, zostanie panu w pamięci na dłużej, na jakiś taki okres, będzie pan z tych wskazówek czerpał coś więcej, aniżeli taki standard?
No myślę, że na pewno w pamięci zostanie najdłużej nasza pani wychowawczyni Danuta Skurk, która bardzo długo nas uczyła.
Właśnie pod kierunkami tymi logistycznymi w zawodowej ścieżce, ale też obarczała nas taką swoją po prostu miłością, można powiedzieć matczyną, mimo że jesteśmy mimo wszystko dla niej obcymi ludźmi, ale naprawdę dało się to wyczuć, że wspiera nas na każdej płaszczyźnie i zawsze jest uśmiechnięty, gdy nas widzi, nawet na korytarzu, gdy nas mija, widać po prostu, że patrzy na nas innym wzrokiem niż na innych. Te lekcje wychowawcze też nie były takie zwykłe, jakby się mogło to wydawać wszystko, tylko naprawdę uważam, że pani Danuta Skurk się przygotowała do tych lekcji i bardzo ładnie je prowadziła i na pewno coś z tego wyciągniemy na przyszłość. Jeśli chodzi o tą kwestię zawodową, no to tak samo uważam, że bardzo dobrze nas przygotowała do egzaminów, bo cała klasa zdała bez żadnych problemów i to z bardzo wysokimi wynikami. Na różne konkursy, olimpiady też jeździliśmy, osiągaliśmy różne sukcesy, więc myślę, że na długo, długo w pamięci zostanie każdego z nas.
I bardzo dziękuję za te dobre słowa o szkole, panie Kamilu. To tyle. Dzięki.
Dziękuję bardzo.